Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Alanik, witaj.
Cześć.
Następna twoja walka z Mateuszem Murańskim. Kiedy Amadeusz Ferrari?
Aż ta ciota się zgodzi.
To po jego stronie leży, tak?
No tak, no wiesz, on wymaga od federacji, żeby mu kurde zapłacili, kurde, dobre pieniądze, ale z tego co wiem, to już mam podpisany kontrakt na parę walk, no to mam nadzieję, że w tych walkach ja się znajdę. Bo dla mnie to jest, kurde, wiesz, co to za zawodnik, on się kurwa szczyci jakimiś, kurczę, zawodnikami typu hater, że oni znokautuje, że on sobie kurwa bierze takich zawodników, z którymi wiesz, że wie, że ich znokautuje albo że z nimi wygra. I wiesz, i on się tym szczyci, nie? I on się tym szczyci. I on sobie kurwa na takich właśnie zawodnikach buduje rekord. Dlatego, kurde, powiedziałem mu, zróbmy my tą walkę, my zróbmy walkę, to ci go zaburzę.
Okej, ty teraz masz walkę z debiutantem. Posypałeś jakieś komentarze, że to jest próba podreperowania wyniku.
Nie, dlaczego? Ja absolutnie, bo Bandura jest bardzo mocnym zawodnikiem, on wiesz, bardzo silny, boksuje, długo trenuje, tak więc no, nie skreślajmy go tak samo jak było z Dawidem Załęckim, tak?
Też długo trenuję.
Też mocny chłop, który no, dużo cięższy, tak samo mocno trenuje, więc mocna walka była tak samo, więc tutaj może być tak samo.
Ale cięższe.
Znaczy nie chodzi mi o wynik, ale tak samo będzie mocna walka.
Rozmawiałem też wcześniej z Bandurą, też z dużym szacunkiem się o tobie wypowiadał, że pomimo tego bilansu, który masz ostatnio, no jesteś człowiekiem, który no, do klatki już wchodził nieraz.
No tak, wiesz, ja do niego, do tego chłopaka nie żywię żadnej urazy ani nic. To jest w porządku, śmieszny chłopak, tak więc mam nadzieję, że damy po prostu fajną walkę i tyle. Tylko wolę się bić z zawodnikami, z którymi jednak mam kosę, tak jak typu, kurde, ta ciota Ferrari, czy Muran,
Bo z Muranem dalej ten konflikt jest, tak?
czy Denis, tak.
Czy z Muranem dalej ten konflikt jest?
No tak, no bo to walkę wiem, że wygrałem z Murańskim, no bo przeleżał na mnie. Dlatego powiedziałem, to zrobiliśmy teraz face to face, to powiedziałem mu, wyjdź ze mną w K1, to nie będziesz miał to kurwa opcji do leżenia.
Czy na 17 bijesz się z Mateuszem Murańskim wy?
W K1, chciałbym, żeby to było w K1.
Okej, ale on jak się na to zapatruje?
Nie wiem, no to powiedział przy face to face, powiedział, że okej.
Bo też twoja lista przeciwników jest długa. Już tutaj wymieniłeś i Ferrariego, wymieniłeś Mateusza Murańskiego, który jest już potwierdzony. Jeszcze ten Denis Załęcki gdzieś tam cały czas z tyłu głowy u ciebie jest.
No to Denis dalej coś tam, kurde, się cały czas się podpruwa, ale mówię, no mam nadzieję, że zrobimy tą walkę. Tylko muszę do niego, jak to się mówi, muszę do niego troszkę dociągnąć jeszcze wagi. Na razie mi to dobrze idzie. <laughs>
Okay. Jeszcze niewyjaśniona sprawa jedna z Lasikiem.
A ten to dostanie liścia, to tylko szkoda, że akurat jutro jest ta konferencja prasowa, bo bym przyszedłbym, kurczę, przyszedłbym do niego na tą konferencję i bym po prostu wypłacił takiego liścia, bo pierdoli takie kacapoły, że sobie.
No bo powiedział, oskarżył cię na naszym kanale o to, że gdzieś tam wisisz jakieś...
Ale tak, że ja wiesz, że komuś pieniądze, nikomu żadnych pieniędzy nie wiszę, to po pierwsze, po drugie, prosił cię, żebyś to usunął, tak? No to widzisz, to samo, no właśnie, no to za mało, tak delikatnie powiedziałem, prosił.
Prosił, to za mało powiedziane. A wcześniej sam sugerował, że ma coś, jakieś informacje.
No to niech pokaże to. No to jeżeli ma za informację, to by cię nie prosił, żebyś to usunął, tak?
To już pozostawiamy widzom do oceny. Czy jaki czeka go los?
No właśnie. No nic, no mam nadzieję, że będzie miał tyle też uwagi, jeżeli pierdoląc takie głupoty w kamerze, przed kamerą, mam nadzieję, że to samo powiem w oczy, tak jak ten dzisiaj nie miał odwagi, Farmaza nie miał mi odwagi powiedzieć do mnie, tak jak powiedział to na wywiadzie Paruwo i tak dalej. Dzisiaj się zesrał, po prostu nie miał odwagi mi tego powiedzieć. Tylko dopiero jak ochrona była, dopiero kurde zaczął się łapami wymachiwać.
Nie, bo często też wygląda to tak, że ktoś ma spinę z Mateuszem Murańskim, czy tam z Jackiem, to ma spinę z dwoma Murańskimi, czy z całą rodziną Murańskich. Jak to u ciebie wygląda?
No ale ty, dobra, Jacek go Arek go napierdzielił tego Jacka, tak?
Każdego.
No, ale no nie, mi nie wypada, żeby bić takiego starego, kurde, pryka.
A czy masz z nim jakiś konflikt też?
Aż da sobie, wiesz, z nim nie ma co gadać, on jest po prostu głupi. On jest po prostu głupi i z nim nie ma co po prostu co gadać, nie? Widziałeś, słyszałeś, co on się gadał na konferencji, no to jest dla mnie to jest głupek, no. Dobrze, że gdzieś tam Mateusz powiedział, że już nie będzie brał, że odcina po prostu tą pępowinę, zobaczymy, czy odetnie tą pępowinę, bo widzi, co ojciec odpierdala, tak? No, że on jest po prostu głupi, no.